Witam Was bardzo serdecznie, mam na imię Wiola i dzisiaj mam kilka nowości dla Was w katalogu numer siedem i moje propozycje, które są takie fajne moim zdaniem, ale firma też przygotowała dla nas loterię, w której główną nagrodą już jest Toyota Hybryda. O tym powiem później. Teraz chciałam opowiedzieć trochę o, o, no, o produktach katalogu numer siedem. Cieszmy się podwójną mocą natury. Jak podwajamy moc natury? Możemy to sprawdzić, stosując właśnie nową serię Love Nature. Produkty kryją w sobie to, co najlepsze z natury, by, by służyć właśnie Twojej urodzie. Połączyliśmy składniki pielęgnacyjne, które, które znamy i lubimy, z, z popularnymi super składnikami, które są nowościami właśnie w, w serii Love Nature. Zrobiliśmy wielki krok naprzód. Nowe składniki są organiczne. Wszystkie produkty wspaniale działają na skórę, pięknie pachną, a formuły sprawiają, że pielęgnacja staje się taką przyjemnością. Ale to nie wszystko. Wszystkie butelki produktów z serii Love Nature są wytwarzane z plastiku, który w czterdziestu procentach pochodzi właśnie z recyklingu. Firma bardzo stawia na, na to, aby zadbać o planetę, o naszą Ziemię i dlatego cieszę się bardzo, że biorę też w tym udział. I możemy również my dołączyć do takiej akcji. Dobrze, ale na początek mamy bardzo fajną taką gąbkę koniak. Koniak. Ona nam super oczyści naszą skórę. Wystarczy, że ją namoczymy, ona tak fajnie nam zrobi się taka większa troszeczkę. Wyciśniemy i możemy sobie już myć buzię. Pozbędziemy się wtedy martwego naskórka, a ona fajnie nam wymasuje dodatkowo naszą skórę i będziemy zadowolone z mycia naszej buzi. Ale firma też przygotowała właśnie nowe serie, o których wspominałam i tu mamy na początek nowy sojusznik w walce z niepożądanymi gośćmi, czyli nasz olejek oczyszczający z organicznym drzewem herbacianym i limonką. Drzewo herbaciane nam głęboko oczyści naszą skórę, a limonka fajnie zmatuje, dodatkowo przywróci skórze, skórze energię, tonizując właśnie i matując. Tutaj mamy kolejną, na kolejnej stronie Mamy też <clears throat> oczyszczającą maseczkę i skrab do twarzy, dwa w jednym, oczyszczający żel i oczyszczający tonik, który nam przywróci skórze taką energię, ale dodatkowo nam stonizuje skórę i przywróci P H. A tutaj mamy matujący balsam i to jest zestaw do cery tłustej. Ten zestaw właśnie jest z drzewa herbacianego i, i limonki. Kolejna seria to jest do cery mieszanej, cery normalnej i tutaj mamy odświeżający tonik, mamy odświeżającą maseczkę i skrab, czyli możemy sobie też zrobić taki fajny, fajny peeling. On nam oczyści pory i złuszczy. I dodatkowo mamy krem oczyszczający, który pomoże nam usunąć właśnie nasz makijaż. A tutaj mamy odświeżający żel pod oczy i nawilżający krem do twarzy. Tutaj jest aloes organiczny i woda kokosowa, która nam doskonale nawilży naszą skórę do cery normalnej, ale też mamy coś do cery suchej. Zobaczcie. I tutaj mamy kojący płyn micelarny i kojącą maseczkę. Ten zestaw zawiera w sobie organiczny owies, który działa nawilżająco i odżywczo, i jagody goi, które działają kojąco. Są to substancje odżywcze, antyoksydacyjne i ma witaminy i aminokwasy. Dobrze, teraz opowiem o troszeczkę kosmetyce kolorowej i tutaj mamy, zobaczcie, jaka super cena, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest taki sekret perfekcyjnej cery. Yy, mamy tutaj podkład mineralny Giordani Gold i on ma już, zawiera filtr S P F piętnaście, pięć kolorów, pięć odcieni. Yy, ten, yy, ten podkład jest drogocennymi minerałami wulkanicznymi pochodzenia włoskiego i dzięki nim, tym minerałom, nasza skóra będzie bardziej taka zregenerowana, odmłodzona, ale on ma bardzo fajne też krycie. Doskonale, doskonale właśnie nam jakiekolwiek nasze niedoskonałości pokryje, będziemy zadowoleni. Tutaj mamy bardzo fajną taką, taki zestaw do brwi. I zobaczcie, w tej paletce mamy do brwi ciemnych, jasnych i wosk, który nam, który na końcu sobie nakładamy i on nam tak utrwali linię właśnie ty, tych naszych brwi. Zobaczcie, cena też bardzo fajna, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I dodatkowo tutaj są jeszcze pędzelki. W tym właśnie tutaj nie pokazałam. Zobaczcie, pędzelki schowane.
Polecam. Coś dla dłoni. Zobaczcie. Mamy bardzo fajny zestaw. Jest to krem do rąk i paznokci, olejek do paznokci i Tender Care. Ale zobaczcie, cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i kod tego zestawu, jak tu widać, sześćdziesiąt dwa dwadzieścia sześć osiemnaście. Coś, co to jest? Ochronny krem do rąk i paznokci, olejek stymulujący wzrost paznokcia i krem uniwersalny. Ja go bardzo lubię, bo ja i używam go czy do ust, czy właśnie na paz-, skórki paznokci, żeby one nie były takie, takie przesuszone, tylko bardziej delikatne. Ale tu kolejna nowość. Firma nas zaskakuje bardzo często. Zobaczcie, też bardzo fajna cena i tutaj mamy trzy dezodoranty antyperspiracyjne. Ten szary tutaj ma w sobie technologię przeciwdziałającą plamom. Fioletowy jest, ma maksymalną ochronę. Dla osób polecam, którzy intensywnie ćwiczą, biegają, uprawiają jakieś sporty, to bardzo, bardzo polecam właśnie ten. I mamy zielony i tutaj jest uczucie takiej świeżo umytej skóry. Tutaj jest technologia ActiBoost. Jest to technologia, w której kapsułki zapachowe aktywowane są pod wpływem naszego ruchu, czyli te kap-, te mikrokapsułki, ta powłoka tych mikrokapsułek pod wpływem tarcia, ona się kruszy i otwierają się właśnie te kapsułki, wydobywając taki świeży zapach. Także powinni, powinnyśmy być bardzo z tego zadowolone. Większość z Was to już pewnie zna serię Milk and Honey, ale kto nie zna, to bardzo polecam. To jest luksusowa marka do pielęgnacji ciała w zgodzie z naturą, dlatego że zastosowane w formułach produktów Milk and Honey ekstrakty z mleka i miodu są pochodzenia organicznego i naturalnego i bez, na, bez dodatków chemicznych, co jest bardzo ważne. I tutaj mamy kremową piankę do kąpieli, mamy scrub, którym fajnie sobie peeling zrobimy i mamy balsam po właśnie kąpieli. Yy, możemy się wysmarować i mamy pięknie skórę odżywioną i nawilżoną. Dobrze, i kolejna, jeszcze tu chciałam opowiedzieć właśnie coś dla, dla naszego, naszej twarzy. To mamy z serii Novage fantastyczną maskę na noc. To jest osiem, tak zwane osiem godzin snu w słoiku. Ja ją uwielbiam. Ona zawiera w sobie olejki Inka Inchi, masło kapucci, kwas hialuronowy i dzięki tem, tej maseczce Używamy ją na noc, na, już na taką naszą pielęgnację, czyli nakładamy krem, serum, krem na noc i dopiero wtedy tą maseczkę dwa razy w tygodniu, minimum, no, minimum. I nasza cera będzie taka wypoczęta, pełna życia, taka odświeżona, nawilżona, odżywiona. Bardzo, bardzo polecam. Cena też nie jest wysoka. dziewięćdziesiąt dwa procent osób, które używały, po pierwszym użyciu są bardzo, bardzo zadowolone. A tutaj jest nowość serii Optimals. Firma przygotowała krem ochronny do każdego typu cery i on już zawiera S P F trzydzieści. Chroni naszą skórę przed negatywnym wpływem czynników środowiskowych, czyli takich tych zewnętrznych, zanieczyszczeń i tak dalej. Bardzo fajnie nam będzie chroniło skórę. To jest do każdego typu cery. Dobrze, i tutaj przygotowałam jeszcze zestawy. Zobaczcie, jaki fajny zestaw dla panów. Mamy tutaj żel pod prysznic, mamy antyperspiracyjny dezodorant w sprayu i wodę toaletową Exit Force. Cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za zestaw. Zobaczcie, bardzo fajny, ale też mamy coś dla pań. I dla pań mamy tutaj zestaw czterech produktów za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj mamy mydełko, tak? Mamy żel, y, mamy wodę toaletową Woman Collection, y, mister Old i pogrubiający tusz do rzęs serii The Color Box. Dobrze, jeszcze tutaj jest w tamtym katalogu jako nowość była ta, ten, był ten, ta woda toaletowa Sunscreen Garden, a w tym katalogu y, mamy jeszcze żel pod prysznic. Y, także polecam. Najpierw prysznic, potem popsikamy się pięknym zapachem. To są zapachy kwiatowo-owocowo, takie drzewne, tam jest konwalia, piwonia, pitaja i piżmo, takie bardzo ładne, delikatne, ale zarazem wiosenne zapachy. Ja bardzo je lubię, także polecam. A oprócz tego jeszcze mamy na każdy tydzień też jakieś fajne zapachy. I zobaczcie, tu na pierwszy tydzień mamy Eclat Femme, także do poniedziałku jeszcze możemy zrobić, do szóstego maja możemy zrobić zamówienie i możemy sobie właśnie wybrać Eclat Femme. To jest orientalno-cytrusowo-drzewny zapach. Na drugi tydzień mamy Friends World, kwiatowo-owocowo-drzewny, a na trzeci mamy Lucię i ona jest kwiatowo-owocowa, owocowo-zielona, taki, taki dosyć słodki zapach, również polecam. Ale mamy też coś fajnego, takiego zabezpieczającego nasze usta i to jest balsam do ust The One B B.
On nam bardzo fajnie upiększy nasze usta i zobaczcie, cena to jest dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wystarczy, że zrobimy sobie zakupy ze stron od sto trzydzieści dwa do sto czterdzieści pięć i już możemy sobie kupić nasz balsam, który doskonale nam zmniejszy oznaki suchości ust, nawilży fajnie. Bardzo, bardzo polecam. Dobrze, to by było tyle w tym katalogu moich propozycji. Myślę, że fajne propozycje i na pewno ktoś, kto chce wziąć udział w loterii, to wystarczy, że zrobi zamówienie na sześćdziesiąt dziewięć złotych i już bierze udział w tej loterii. Wystarczy zgłosić się w dniach od trzydziestego kwietnia do dwudziestego maja, zgłosić się do loterii na w w w kropka oriflame kropka p l łamane loteria Love Nature. I bierzemy wtedy udział w takiej loterii. Jeżeli ktoś będzie chciał o więcej informacji, to proszę o napisanie do mnie informacji. A tutaj mamy jeszcze właśnie takie dzbanki Brita, rowery, dziesięć rowerów, tak, dziesięć i jako główna nagroda jest Toyota Hybrid. Polecam, każdy ma szansę wygrać. Bardzo bym się cieszyła, gdyby to była osoba z mojego polecenia. Także dziękuję bardzo. Aha, jeszcze jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem produktu dwadzieścia procent taniej, ja udostępnię link, przez w którym można się zarejestrować i zostać klubowiczem i mieć właśnie produkty dla siebie dwadzieścia procent taniej. A jeżeli ktoś nie chce się rejestrować, ale chce, żeby chce kupić, zrobić zakupy, to proszę się zgłosić do mnie. Ja jak najbardziej to zrobię. Także dzisiaj dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Do następnego razu. Pa!